No i finito, koniec lekcji. <laughs> A ty gdzie się wybierasz? Wychodzę z więzienia teraz, a co? Ale zaraz prowadzę wam W F. A kurwa, nie mam stroju. No widzę właśnie. No bo tylko na W F wymagają stroju, więc na inne lekcje chodzę se w gaciach, nie? Bez stroju dostaniesz dziś pałę, więc lepiej coś znajdź. Oh, ech, tyle lat już mam to durne wychowanie fizyczne, a nie jestem ani wychowany, ani fizyczny.
Ej, mam nową mgiełkę, świetnie pachnie.
Ale płaska.
Zadwiesz mi sukienkę?
Siema, ma ktoś strój poży... Eee, sorry. O Jezu. Dobra, żebym tylko znowu nie pomylił drzwi.
Ale tu je.
Twoja stara!
Ej, czemu sram na czerwono?
Dobra, to na pewno tutaj. <laughs> Siema, pożyczy ktoś strój? Ja mam tylko jeden.
Przerobiłem swój na pokrowiec na telefon.
Ja się moim podcierałem. Serio? Nikt?
Ja mam dwa stroje.
O, mogę?
Trzymaj.
Czy ty to kiedyś prałeś?
Piorą to mnie koledzy codziennie po szkole.
Witam, jestem nauczycielem W F-u. Kto kopnął piłkę do siaty? Miałem być piłkarzem i już podpisywałem kontrakt z F C Barceloną, ale kontuzja w osiemdziesiątym szóstym podcięła mi skrzydła. A kto pytał?
Proszę pana, jestem niedysponowana.
Chyba nie do pana. Rozgrzeweczka, pajacyki. Uh, uh, uh. Ale co ty robisz? No pajacyki. Ale pajace to było do was. Róbcie przysiady. Aha. Co się lampisz? Nic, zerknąłem tylko na technikę.
Zgłoszę to do kuratorium.
Dobra, dobra, ro- robimy ga-, gra, gramy w gałę. Zawsze mi się myli. Zagrajmy w co innego.
Tak, nikt nie chce piłki nożnej.
Niemożliwe, że nikt. No dobra, to jak ktoś chce grać w nogę, to niech powie. Ja chcę. Załatwione.
Tylko nie noga, boję się w to grać, od kiedy dostałem piłką prosto w jaja.
Spokojnie, kujon, to normalna reakcja, ale nie ma się czego bać. Tak, dawaj, bo ja nie chcę przed tobą wchodzić.
No dobra, dobra. Uwaga, idę.
Kujon, podanie!
O kurde, kopnąłem, widzieliście to?
Ej, szczerze myślałem, że od razu dostanie w jaja, to by było śmieszne.
Au!
O. Dobra, Ogryzek, teraz ty wchodzisz, pokaż mu, jak to się robi.
O Jezu.
Ogryzek, strzelaj, masz pustą bramkę! A, e, nie, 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 Ogryzek, nawet krowa byłaby lepsza od ciebie. No bez przesady. Krowa, pokaż mu!
Mu?
No mu.
Mu. Mu, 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 mu. Si.
Co? Jak to jest możliwe? Też tak umiem, dajcie mi piłkę. A? <laughs> Ała! Złamałem nogę! Co za ból! Pomocy! Wstawaj, zaraz rozchodzisz.